W tym zadaniu musimy uzasadnić, że równanie x kwadrat plus a minus 1 razy x minus a równa się 0 dla dowolnej liczby rzeczywistej a ma przynajmniej jedno rozwiązanie. To jest oczywiście równanie kwadratowe z parametrem a i równanie kwadratowe ma jedno rozwiązanie, jeżeli delta jest równa 0, a więcej niż jedno rozwiązanie, dwa rozwiązania, jeżeli delta jest dodatnia. Czyli ma przynajmniej jedno rozwiązanie wtedy i tylko wtedy, gdy delta jest większa bądź równa 0. Delta nie może wyjść ujemna, bo wtedy nie mielibyśmy w ogóle rozwiązań. No to sprawdzamy, kiedy delta wychodzi większa bądź równa 0, liczymy deltę b kwadrat, czyli a minus 1 do kwadratu minus 4 razy a, współczynnik przed x kwadrat jest równy 1, jeszcze razy c, czyli razy minus a. Sprawdzamy, kiedy to jest większe bądź równe 0, podnosimy do kwadratu, a kwadrat minus 2a plus 1, a tu będziemy mieli minus razy minus, to da nam plus, czyli będziemy mieli plus 4a większe bądź równe 0, czyli mamy tak, a kwadrat minus 2a plus 4a to będzie plus 2a plus 1 większe bądź równe 0. No i zauważmy, że mamy tutaj bardzo podobne wyrażenie do tego, co otrzymaliśmy przed chwilą z podniesienia do kwadratu takiego nawiasu, tylko tu z plusem, a tu z minusem. To znowu będzie wzór skróconego mnożenia, możemy to zapisać krócej jako a plus 1 do kwadratu i to ma być większe bądź równe 0. No i widzimy, że ta nierówność już jest spełniona dla dowolnego a, ponieważ kwadrat dowolnej liczby rzeczywistej jest większy bądź równy 0. Czyli ta nierówność jest spełniona przez każdy parametr a. Możemy napisać, że a należy do liczb rzeczywistych, czyli dla dowolnego a zachodzi ten warunek, czyli mamy przynajmniej jedno rozwiązanie. No i w ten sposób kończymy dowód tego zadania.